Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak prosto i tanio zrobić taki harness na kierownicę do wypraw rowerowych. Zapraszam. Do tego potrzebne będą nam materiały. Najlepiej mocne typu kodura. Kolor wedle uznania. Przydadzą się też nici do szycia pod kolor użytych materiałów. Taśma nośna, ja użyłem czarnej o szerokości dwóch centymetrów. Minimum dwie klamry zatrzaskowe. I kawałek rzepu, najlepiej szeroki, mój ma cztery centymetry. Oczywiście można to uszyć ręcznie, ale lepiej użyć maszyny. Skoro średnio rozwinięty pawian taki jak ja dał radę, to nie martw się, to nic trudnego. Do dzieła. W pierwszej kolejności warto narysować i wyciąć szablon, tak żeby móc przymierzyć i w razie potrzeby go zmodyfikować. Następnie od naszego szablonu wycinamy materiały. Zdecydowałem się na kwadrat o wymiarach dwadzieścia dwa na trzydzieści centymetrów z zaokrąglonymi narożnikami odrysowanymi od dekla do obiektywu. Gdy formatki są już gotowe, odmierzyłem, gdzie będą przechodzić taśmy montażowe. To odpowiedni czas, by je bez problemu przyszyć. Jeśli używasz cieńszego materiału, warto zrobić podkładkę dla wzmocnienia. To samo robię z rzepami. Zwróć uwagę, jak ułożone są rzepy i zadbaj, by były one starannie przyszyte, ponieważ to najważniejszy element nosidła i nie chciałbyś, żeby oderwały się podczas jazdy. W trakcie uznałem, że warto jest usztywnić całą konstrukcję, dlatego zdecydowałem umieścić w środku trzecią warstwę. Dociąłem starą podkładkę stołową, ale może to być inny materiał. Dla estetyki zrobiłem taką kieszonkę z dwóch zewnętrznych warstw. Oczywiście trzeba szyć od wewnętrznej strony, a potem wywinąć, tak żeby ukryć łączenia. Pamiętaj, żeby warstwa środkowa była nieco mniejsza, tak żeby bez problemu można było ją wsadzić do uszytej kieszeni. Jeśli wchodzi bez problemu, czas zaszyć dziurę. W sumie nie miałem pomysłu, jak to zrobić, żeby szycie było jednolite na całości, dlatego uznałem, że wzmocnię i poprawię estetykę, stosując obszycie z tej samej taśmy montażowej, którą użyłem do pasków. Dla wygody zgiąłem i zaprasowałem taśmę w jej osi. Teraz, gdy już jestem zadowolony z wyglądu i nie mam wątpliwości co do solidności całego tworzywa, doszywam klamry i gotowe. Czas przetestować w terenie nasz wynalazek. Jeśli film wydał Ci się ciekawy i pomocny, zostaw łapkę i napisz w komentarzu, czy chcesz zobaczyć więcej moich filmów typu D I Y. Dzięki i do następnego.